Hej, z tej strony NWzGO. I dziś w serii w biegu omówimy sobie listę najważniejszych plemion zachodniosłowiańskich, więc nie przedłużają, lecimy z tym. Więc zacznijmy od Polan, którzy ewoluują do Polaków. Potem mamy Morawianów, którzy dadzą początku państwo wielkomorwskiego. Czechów, którzy dadzą początku Czechom. I jeszcze Wiślan, którzy dali początek na pół legendarnemu państwu Wiślan. Jak na razie omówiliśmy sobie plemiona, które dały początek jakiemuś dziś istniejącemu kraju, teraz ten, które nie mają współczesnego kontynuować, więc są to Gwiazdka Wielci, Gwiazdka Oborodyci, a teraz jeszcze jako ostatnie to są grupy, które dały początek grupa etnicznych i etnograficznym, czyli Serbołużycanie oraz Ślężanie. I to wszystko na dzisiaj, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie.